W Kolnie odbyła się konferencja prasowa poświęcona wyjątkowemu wydarzeniu – obchodom sześćsetlecia miasta. To niezwykły jubileusz, który jest okazją do wspólnego świętowania bogatej historii, kultury i tradycji. Władze miasta przygotowały szereg ciekawych wydarzeń na cały rok jubileuszowy.
To sześćset lat temu książę mazowiecki Janusz Pierwszy nadał prawa miejskie dla naszego miasta i będziemy świętować ten wspaniały jubileusz. Chcemy, żeby nasi mieszkańcy, którzy mieszkają w Kolnie, ale nie tylko, byli dumni z naszego miasta, bo to piękna historia. Jesteśmy jednym z najstarszych miast w województwie podlaskim. Leżymy historycznie na ziemi mazowieckiej i wpisujemy się przepięknie w wielokulturowość Podlasia. Będziemy świętowali, myślę, na miarę naszych możliwości. Zaczynamy świętowanie takie huczne trzynastego czerwca w piątek, bo nie jesteśmy przesądni. Będzie uroczysta sesja, na której wręczymy medale z podobizną księcia mazowieckiego Janusza Pierwszego, sesja nadzwyczajna. W piątek zaczynamy obchody na Parku Miejskim koncertem Dawida Kwiatkowskiego. Liczymy, że zachęcimy tym naszych mieszkańców, gości, żeby na te obchody się zjawili. Ale w sobotę będzie równie pięknie, bo zamienimy się w miasteczko średniowieczne. Będzie korowód, który przejdzie ulicami naszego miasta. Będą rycerze w strojach z epoki, będą mieszczanie, a na parku odbędzie się nadanie, akt nadania praw miejskich przez księcia mazowieckiego Janusza Pierwszego. Współpracujemy z grupą rekonstrukcyjną, która właśnie uwiecznia średniowieczne, średniowieczne wydarzenia, ale także będziemy mieli miasteczko średniowieczne, będzie bardzo dużo atrakcji dla młodych ludzi, dla dzieci, no bo to przecież oni będą kształtować przyszłość naszego miasta. A nasze miasto to stare miasto z tradycjami, ale również rozwijające się i stające się coraz bardziej nowoczesnym miastem. I tak jak wspomniałem na wstępie, chciałbym, żebyśmy wszyscy poczuli się dumni z naszego miasta. Oczywiście włączyliśmy do współpracy wszystkie jednostki kulturalne, oświatowe. Na pewno bardzo duży udział w przygotowaniu ma Kolneński Ośrodek Kultury i Sportu, ale zaangażowały się również nasze szkoły, szkoły podstawowe, przedszkole, szkoły ponadpodstawowe, a i przedszkole, czyli będzie przekrój mieszczan naprawdę od najmniejszego do najstarszego. Nie wspomniałem o tym, a to bardzo fajna, fajna, fajna sprawa, ponieważ jeden z mieszkańców Kolna, kolneński artysta, pan Paweł Podeszwik, skomponował hejn miasta i bardzo mnie osobiście się bardzo podoba i myślę, że będzie to oficjalny hejnał miasta na następne sześćset lat. O tak bym powiedział.
Czyli premiera będzie dokładnie wtedy?
Premiera będzie, tak, będzie trzynastego, na pewno odegramy ten hejnał przy odsłonięciu tablicy czy popiersia księcia mazowieckiego Janusza Pierwszego przed Urzędem Miasta. Myślę, że, że cykl imprez no, powinien zadowolić każdego, bo od muzyki popularnej będziemy mieli koncerty, później do muzyki klasycznej. Współpracujemy z Filharmonią Łomżyńską w tym temacie i myślę, że ten program będzie na tyle bogaty, że zadowoli zarówno naszych mieszkańców, jak i wszystkich, którzy zechcą uczestniczyć w naszych obchodach.
Zachęcamy do czynnego udziału w obchodach sześćsetlecia miasta Kolno, a także do śledzenia relacji z wydarzeń w telewizji Narew.